Kamienica Lubomelskich. Kamienica Lubomelskich jest zlokalizowana w północnej pierzei rynku pod numerem osiem. Budowę kamienicy należy łączyć z burmistrzem miasta Mikołajem Lubomelskim, zaufanym Aleksandra Jagiellończyka. Przebudowa kamienicy w tysiąc pięćset czterdziestym roku została przeprowadzona z inicjatywy syna, Jana. Był on postacią wielce zasłużoną dla Lublina, na co wskazują piastowane przez niego funkcje ławnika miejskiego, wójta sądowego czy burmistrza miasta. Pozostałością po tej szesnastowiecznej przebudowie kamienicy jest fragment kamiennego portalu w elewacji frontowej, na którym widnieje skrót nazwiska Jan Lubom, Gmerk Zadora oraz data tysiąc pięćset czterdzieści. W budynku zachowały się również liczne przykłady polichromii na ścianach i drewnianych stropach. Na szczególną uwagę zasługują polichromie ścienne odkryte w pomieszczeniach na parterze kamienicy. Przestrzeń ta jest obecnie zajmowana przez scenę plastyczną kul Leszka Mądzika. Część polichromii ukazuje bitwę toczoną przez rycerstwo polskie z Tatarami pod murami gotyckiego miasta. Ta panorama została uznana za widok średniowiecznego Lublina. Fakt ten nadaje polichromii ogromną wartość, albowiem ukazuje nieistniejący Lublin doby jagiellońskiej z najważniejszymi budowlami. Przyjrzyj się dokładnie, a zobaczysz tam między innymi farę świętego Michała, rozpoznasz ją dzięki dacie na tarczy zegarowej, Bramę Grodzką czy kościół Dominikanów. Za tymi obiektami na wzgórzu namalowano założenie obronne. Być może jest to ówczesny zamek pokazany od strony wzgórza. Polichromie pokazują także linię murów z basztami, a także wielki staw królewski z umieszczonymi nad brzegiem budynkami. Widzisz budowlę z trzema szczytami schodkowymi, czterema wykuszami oraz iglicami zakończonymi kulami? To prawdopodobnie Brama Krakowska. Polichromię dopełnia na tej samej ścianie między innymi przedstawienie tronującej Madonny z Dzieciątkiem. W obecnej formie kamienica jest efektem późniejszych przebudów i przekształceń. Na szczególną uwagę zasługuje również to, co możesz zobaczyć w tak zwanej piwnicy pod Fortuną. Jest to dawna winiarnia, w której podawano trunki, zwłaszcza podczas sejmów, zjazdów trybunalskich i jarmarków. Jej ściany pokryte są wyjątkowymi w skali Polski malowidłami o tematyce świeckiej, datowanymi na drugą połowę szesnastego wieku. Ich fundatorem był Erazm, syn Jana Lubomelskiego, który odziedziczył kamienicę w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku po swojej siostrze Urszuli.
Na sklepieniu winiarni przedstawiona została półnaga kobieta z długimi, rozwianymi włosami, stojąca na kuli umieszczonej w muszli. Na ścianach winiarni znajdują się obrazy, które odwołują się do kultury antycznej, mitologii i literatury oraz renesansowej obyczajowości. Przedstawiają między innymi Triumf Miłości, Demokryta i Heraklita, Drzewo Szczęśliwe. Przy obrazach umieszczone zostały cytaty z Horacego i Wergiliusza oraz napisy w języku łacińskim i niemieckim. Polichromie odnoszą się do idei epikurejskiej, do renesansowego sposobu patrzenia na świat. Ich autor jest niestety nieznany.